Jaja jak berety, czyli materiał roku się szykuje. Hotel Opera przy Operze. Dzisiaj w sobotę 24 maja targi deweloperów. Targi deweloperów w Białymstoku. Jest nawet reklama. Nie szukaj domu. Znajdź miejsce, w którym coś tam, coś tam. A, to w ogóle chyba jest blokada Straży Miejskiej nałożona na tą reklamę już. Przy okazji. Pewnie jako konstrukcja reklamowa. Czy nie? Czy tylko żeby nie ukradli? Biuro, coś tam, coś tam. Nie, może już przeceniłem, bo to by było nieładnie, żeby ich schaltowali na mandat od razu. Coż to mi się dzieje? <clears throat> Idziemy.
O.
Dzień dobry. Tak.
To tutaj zapraszamy na pierwsze piętro.
A, dobrze. Na pierwsze, tak? Dobrze. Jasne, jasne. Można windą. To pojechalibyśmy windą, bo to zawsze wygodniej niż łazić schodami. Na pierwsze piętro.
Zamykanie drzwi. Kabina jedzie do góry.
Zaraz sobie pofilmujemy.
Piętro pierwsze.
O.
Otwieranie drzwi. Zamykanie drzwi.
Cześć Marzenko. Jeszcze lecę. Aha, jeszcze się pożegnam. Dzień dobry. Chyba trochę za późno.
Dzień dobry. Tak widzę właśnie.
No.
<laughs> Ale przynajmniej katalog dostałem.
No ja myślę.
Parteru, stropiec żelazny, schody sobie
Się nie tak nie patrzy na nas.